I ruszyły. Bardzo ładnie, oczywiście na prowadzeniu Notorious. Notorious na drugiej pozycji, tam Pagani i Zyndur, teraz Oktola. Na czwarte miejsce przesuwa się Lucky Julian, na piątym miejscu Bella Gracja, szósty Furor Divinus i siódma Orinoco Flo. No ale za bardzo towarzystwu Notorious nie ucieka, ale prowadzi. Na drugim miejscu galopuje Izyndur. Notorious i Zyndur. No, Notorious podkręca tempo. Drugi Zyndur, na trzecim miejscu Oktola. Na czwartej pozycji Lucky Julian, piąty Furor Divinus. Szósta Pagani, którą wyprzedza teraz Bella Gracja i z tyłu Orinoco Flo. Cały czas Notorious. Jeszcze 1200 metrów do celownika. Notorious i Zyndur, Oktola, Furor Divinus, Lucky Julian, Pagani razem z Bellą Gracją i Orinoco Flo. Cały czas prowadzi od startu Notorious. Notorious na drugim miejscu Izyndur. Notorious i Zyndur, Oktola, Furor Divinus, Lucky Julian, Bella Gracja, Orinoco Flo i Pagani. Na prostą wyprowadza Notorious i próbuje uciekać. Notorious bardzo ładnie finiszuje Lucky Julian. Notorious, Lucky Julian i Zyndur oraz Oktola. Lucky Julian wysuwa się na prowadzenie. Lucky Julian i Zyndur. Lucky Julian i Zyndur i Notorious. Lucky Julian wygrywa.